Cześć, no to zaczynamy nowy rok z grubej rury. Seagate ST1000 LM035, tak zwany Rosewood. Największa zaraza, jaka może być wśród dysków obecnie. I tutaj właściciel sobie sam go otwierał. Z tego co widzę po obudowie, to jest dysk, który fabrycznie miał 2 terabajty, ponieważ tu jest płaska ta powierzchnia, w związku z tym jest przygotowany na dwa talerze i 4 głowice. Pewnie jakichś testów w fabryce nie przeszedł i przez to jest przycięty do 1 terabajta. Prawdopodobnie będzie miał 3 głowice i jedną wyciętą. Zaraz to sprawdzę, bo jeszcze do niego nie zaglądałem. Właściciel napisał, że coś się stało z dyskiem, czy został odłączony, czy jakoś tak. No i otworzył go sobie, żeby sprawdzić, czy głowice wróciły na miejsce. Ponoć nie wróciły. Więc albo będzie to dość proste, albo właściciel zrobił sobie niemałe kuku. Zapraszam. Standardowo, żeby Was nie irytować dźwiękiem, włączam komorę i wyciszę dźwięk.
A tak pięknie wyglądają głowice z bliska pod mikroskopem. Jak widać, podłączenia do samych głowic są urwane i wygięte do góry. Kolejnego slidera i głowicy brakuje i też są powyginane przewody. Fajnie. Gdyby to nie Rosewood, powiedziałbym, że to wina użytkownika, ale w Rosewoodzie takie rzeczy też się mogą zdarzyć. A tu widać ślady hamowania głowic na powierzchniach. Nie jest to fajne, ale może uda się wyczyścić. No tutaj jedna powierzchnia jest kompletnie zniszczona, jest zapiłowana. Dobra, ja komorę wyłączyłem tylko na chwilę. Gdzieś tam w komentarzach ktoś mi zarzucił, że wykonuję to na stole. Jest to wykonywane w komorze laminarnej. Jest wyłączona chwilowo, ponieważ dyski są w miarę bezpieczne w tej chwili. Dolny talerz udało się całkiem dobrze doczyścić. Wygląda przyzwoicie. Mam nadzieję, że dysk ruszy. Natomiast problem jest z górnym talerzem, ponieważ w nim używamy tylko spodniej części, a ona jest, no niestety, zapiłowana. Teraz tak, potrzebny nam jest komplet głowic z nowego dysku 2-terabajtowego, ponieważ to był dysk 2-terabajtowy, tylko nie przeszedł jakichś testów i wycięli jedną głowicę, zostawili trzy. No to mam przygotowany nowy komplet głowic z dysku 2-terabajtowego. I my potrzebujemy trzy dolne głowice. Z tym, że ponieważ powierzchnia ta trzecia, czyli H2, bo jest liczone od zera od dołu, jest bezużyteczna, więc mam dwie opcje. Albo wyciąć głowicę H2, czyli trzecią od dołu, w nowym zestawie głowic, albo wyciąć dwie górne w ogóle, żeby nie przeszkadzały, bądź też Wyciągnąć jeden talerz z dowolnego dysku dawcy po prostu, który, i tu uwaga, nie będziemy z niego nic odczytywać. On będzie służył tylko i wyłącznie do stworzenia poduszki powietrznej między głowicami. Tylko i wyłącznie po to, żebym mógł użyć zestawu z czterema głowicami. Rozumiecie? Nie będę z tego talerza niczego odczytywał. Tylko i wyłącznie z tego oryginalnego jednego stąd, bo drugi się nie nadaje do niczego. Ok, czyli wkładam talerz stąd, wkładam głowicę stąd i mam nadzieję, że to cudo ruszy. Ok, włączam komorę, wyciszam dźwięk, żeby Was nie wkurzać. Oczywiście, żeby odczytać dane tylko i wyłącznie z dolnego talerza, będzie zmieniona mapa głowic.
Ok, zaczynamy od uruchomienia standardowego utility dla dysków F3 z Seagate'a. Odczytujemy ROM przez terminal, żeby móc odblokować dostęp do strefy serwisowej, no bo bez niego nie będziemy w stanie dokonać żadnych zmian, jeżeli chodzi o procesy, które dysk wykonuje w tle. I po wgraniu takiego odblokowanego ROMu odblokowujemy dostęp i po chwili mamy już pełne ID. W tej chwili możemy wczytać prawidłowe oprogramowanie dla tego Rosewooda, wczytać wszelkie wymagane do tego moduły. W tej chwili odczytuję oprogramowanie tego dysku po to, żeby móc dzięki temu zablokować dostęp, znaczy zablokować zapis jakichkolwiek zmian na dysku, jeżeli chodzi o strefę serwisową. Po to, żeby nam się nic nie wykrzaczyło, żeby translator był w nienaruszonym stanie i tak dalej, żeby żaden moduł nie był modyfikowany. W tej chwili wykonuję kopię zapasową niezbędnych modułów na wypadek, gdyby jednak coś się wydarzyło, na przykład uszkodzona powierzchnia. Wtedy można taki moduł spróbować wgrać jeszcze raz. Standardowo jedna kopia Media Cache jest uszkodzona, tutaj będzie to widać. Sprawdzę tylko, czy jest dostęp do sektora pierwszego. Jest, do ostatniego jest. A tu już prawie finalne wyniki. Jak widać, szału nie ma, bo z 6000 plików, jakie udało mi się znaleźć na tym dysku, 4021 sztuk będą uszkodzone. W tej chwili jeszcze doczytuję jakieś sektory, niemniej, ponieważ w większości są to pliki wideo, będą i tak uszkodzone, tylko po prostu w mniejszym stopniu. Widać, że trochę dni to zajęło.
Mam nadzieję, że dla klienta będzie to wartościowe i przydatne, co odzyskam. To teraz czas odpowiedzieć sobie na jedno zajebiście ważne pytanie. Czy to, że właściciel tego dysku otwierał go w domu, miało efekt taki, że teraz ja się z tym męczę i tylko tyle tych danych da się odzyskać? Odpowiedź jest jedna: tak. I już Wam mówię dlaczego. Ponieważ w formularzu zlecenia klient napisał: została zdjęta naklejka w celu sprawdzenia, czy głowice powróciły do punktu 0 w warunkach domowych. Nie wróciły. Czyli jak klient otworzył dysk, te głowice były zaparkowane na powierzchni. I na talerzach, jak Wam już pokazałem, widać ślady hamowania tych głowic. Ślady bardzo niefajne, ale dało się je wyczyścić. Niestety, jak ja dostałem ten dysk i to Wam już pokazałem na filmie, te głowice były na rampie. Czyli klient w takim stanie ten dysk uruchamiał. A ponieważ widać było, że z głowicy numer 2, czyli trzeciej od dołu, coś tam wystawały jakieś pręty, no to te pręty wydrapały 1/3 wszystkich sektorów, jakie używał dysk i nie ma możliwości ich odczytania. Więc dlatego nie robimy takich rzeczy w domu. Cześć!